To ja może już zacznę opowiadać. No ale nuda, jednak to nic nie idzie. Wiecie co? To może my ze Squashem pójdziemy po jakieś gry i po resztę w ogóle roślin. Wrócimy tu i pogramy w coś, może w berka, może w zbijaka, no berka z piłką oczywiście i w coś jeszcze, okej? Okej. To ja tu poczekam. Dobra, to my idziemy. Nareszcie spokój, na naszym trawniku już nikogo nie ma. Jest pusty, są tylko jakieś roślinki, szyszki. Elegancko, tak powinno być od zawsze. Nareszcie, dobrze, że jest ten pokój z zombie, ale myśleliśmy, że wykiwają nas, a jednak zombie to jednak nie są aż tacy, nie są aż tacy złe. Są nawet fajni. Może ich namówimy na jakieś gry, tylko bez mózgów. Hmm. Czemu nie? Witaj, Katajl! Nie spodziewałeś się tu żadnych demonów. Zaraz zabiorę cię w podróż w czasie. Ła! Kim ty jesteś? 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 Pomocy! Pożegnaj się z teraźniejszością, bo będziesz w prehistorii. Ła! Niedobrze mi! Ej, Katajl, gdzie jesteś? Dlaczego tu nikogo nie ma? Może już posz... Może już poszedł Katajl. Za długo chyba nas nie było. A przecież Katajl uwielbia grać w gry. Hmm. Ciekawe. Bo tam za tobą jest demon! Kolejne dwie rośliny. Wasz Katajl jest w prehistorii, a wy do niego dołączycie. Ale nie spotkacie go, bo skończycie tak jak on, w paszczy dinozaurów. A dlaczego mi jest tak niedobrze, zwymiotuję zaraz Squash, tylko nie na mnie. Aaaa! To teraz inne rośliny pójdą w różne wymiary czasoprzestrzenne. Bła, ha, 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 ha. Au, au, au. Gdzie ja jestem? Ty, w prehistorię miał mnie niby jakiś kole, typek zesłać. Ty sobie chyba żarty stroi. Przecież to jest ta nasza druga przesieka. Eee, muszę teraz tylko pójść tamtędy. I gdzieś tam w tym lesie jest nasza góra. To idziemy na luziku.
Żadna prehistoria. Przecież tylko tędy pójść. Mnie zesłał trochę dalej, żeby mnie zirytować, ale mu nie wyszło. Jestem Katajlem, a Katajle mają niewyobrażalną cierpliwość. Ha, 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 ha. Denerwuję się coraz bardziej. Idę tutaj już chyba jakieś pięć godzin i nie ma nadal góry, a idę przecież w tym samym kierunku. O nie. A może jednak jestem w prehistorii? Co ja mam teraz zrobić? A, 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 a. Góra! Muszę tam iść, muszę tam iść! A więc teraz już wszystko wiecie. O nie! Nieustraszony!